Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku i dzisiaj zagramy sobie w Phasmophobię. Więc tak, wybieramy sobie mapę na początku Tanglewood Drive sześć, więc dobra. Oczywiście wybi- wybieramy sobie tryb profesjonalny, ponieważ jak prawdziwy Polak zna się na wszystkim, tak, więc nawet na trapieniu duchów, bo na tym Phasmophobia właśnie polega, jak nie wiecie. Dobra, i jakieś sobie tutaj itemki dodamy na polowanie. Ja mam niektóre drugie poziomy, na przykład takie U V K mam na drugim poziomie, albo na przykład taką książkę mam na drugim poziomie. Dobra, jakieś lekarstwa sobie dodamy, s-, y, tutaj jakąś e, sól możemy dodać właśnie, zakupimy jakąś sól, dodamy sobie sól. A, no i krucyfiksa jeszcze musimy oczywiście dodać, żeby nam e, jakiegoś dziwnego hunta nie wywalił. No i co? My chyba lecimy, startujemy, tak. Dla tych, którzy nie wiedzą, na czym polega Phasmophobia, więc tak, to wytłumaczę szybko, na czym to polega. Więc tak, mamy w, w grze siedem dowodów oraz, oraz kilkadziesiąt duchów. I na podstawie tych dowodów musimy sobie ustalić, jakie to be-, jaki to będzie duch. I każdy duch będzie miał przynajmniej trzy dowody. I tylko trzy dowody <laughs> może mieć właśnie. I właśnie możemy sobie tutaj wybierać, jaki tutaj ma być duch, jaki to będzie. Na przykład przykładowo możemy sobie wybra-, wybrać Poltergeista, tak. I możemy jeszcze skreślić, jak to mamy pewność, że to nie będzie na przykład Poltergeist. Dobra, ja sobie biorę na początek właśnie latarkę, bo ja bez latarki to jak, jak nie wiem co, ale sobie jeszcze możemy książkę zabrać i termometr, żeby sprawdzić, gdzie nasz, e, duch się znajduje. E, mamy tutaj włącznik w piwnicy, dobra, mamy włącznik do światła do piwnicy, okej. A, i jeszcze tutaj jest, że musimy sobie spaść poniżej dwudziestu pięciu procent psychiki, ale tego chyba nie będę robił, chyba że, e, będzie nam fest, e, dawał dużo, zabierał dużo psychiki. I to jest nasze osiedle, tak. A to tutaj mamy nasz dom. Więc sobie wbijamy tutaj do domku, otwieramy, siemano. I tak, zapalamy światło i nic się nie dzieje. Zapalamy drugie światło i nic się nie dzieje, bo są wyłączone światła. Zabieramy sobie kluczyki do auta, bo możemy właśnie sobie... O, bo w garażu jest auto.
O, i zapalamy trzecie światło i znowu się nic nie dzieje. Więc sobie idę włączyć e, prąd. O, i mamy tabliczkę Ouija. Okej. Może się pobawimy z nim. O, i mamy... O, i mamy kość. Mamy chyba czaszka to jest. A tutaj nam temperatura mm, stoi w miejscu, okej. Dobra, zaraz się zajmiemy tą czaszką. Tylko chciałbym jeszcze wiedzieć, gdzie mam e, jakąś kryjówkę, żeby... Jak, jak nam Hunta wywali, tak? O, tu mamy kryjówkę, więc dobra. Tutaj nie ma ducha, więc sobie zapalimy tutaj światełko. Halo, duchu, gdzie jesteś? On nas jakby co nie słyszy, nie? Tylko jak klikniemy sobie V, to nas będzie słyszeć. Dobra, na razie nie ma go nigdzie. Siema, o, czymś rzucił. Słyszałem, że w kuchni chyba czymś rzucił. Oho, jest, rzucił. I tutaj nam spada temperatura. Więc nasz duch będzie prawdopodobnie e, nie wiadomo gdzie, ponieważ nam w dwóch pomieszczeniach spada temperatura. Ale dobra, na razie postawimy sobie termometr tutaj. A, no i książeczkę. Na razie sobie postawimy tutaj. Może się podpiszę. Oj. O! Co to było? Jak się wystraszyłem. Aż mi ciary przeszły, nie? Event mi wywalił, nie? Tutaj jest duch nasz. Ja pierdzielę, naprawdę. Jak się wystraszyłem. Ja pierdzielę. Dobra. Ale dosłownie, kurde, przed... Przed ekranem mi jak, jakiś taki jumpscare mi wyleciał, nie? I osiemdziesiąt procent ja mam do, już, kurde, psychiki. Dobra, zabieramy sobie aparat i krucyfiksa zabieramy, bo naprawdę jak on mi Hunta wywali, że to nie będzie za ciekawie. O, i znowu gdzieś otworzył drzwi. Okej. E, ale to chyba nie będzie właśnie oni, bo, bo on mi tak e, właśnie beknął do ucha. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale tak, taki był właśnie bek e, do ucha. Jak on mi właśnie event wywalił. Dobra, robimy sobie zdjęcie kości, dobrze, git jest zdjęcie. I idę jeszcze po M F-a, bo on tam mega dużo rzuca tymi, e, tymi rzeczami.
Dobra, zabieramy sobie sól. E, I e, to możemy zostawić w sumie. I zabieramy M F A. Dobra. Dobra, siema duchu. Podpisałeś się? No niestety nie podpisałeś się. E, właśnie sobie wsypiemy tutaj sól. I okej. Zobaczymy, czy wdepnie w naszą sól. Mamy pięć stopni. I tutaj nam rośnie temperatura. I zgasił nam światła niestety. Ty, bo ja nie wiem, czy on nie zmienił pomieszczenia przypadkiem. Bo jest tu pięć stopni. Nie, tu rośnie nam. Tutaj także nam rośnie. Mam nadzieję, że nie wszedł do, do piwnicy tam, co nie? Nie, tutaj rośnie. Nie, dalej jest tam chyba. Bo tutaj jest najniżej, tak mi się wydaje. To dalej on tutaj jest, w tej kuchni. W sensie to jest jadalnia chyba. To nie jest kuchnia. O! Światełka. A, M F A miałem sprawdzić. Właśnie. Dobra, odpalamy M F A. I sobie sprawdzamy, tylko że on teraz niczym tu nie rzucał. Więc pewno nie będzie takiego dużego tego M F A. Okej, dobra, więc sobie położymy na razie. Zobaczymy, może będzie pikał. O, znowu światełkami się bawi. O! I Hunta mi wywalił akurat. A ja wyszedłem. No to nieźle. A ja krucyfiksa tam nie dałem? Że on mi Hunta wywalił? Lol. Ej, ale to ja mam siedemdziesiąt procent psychiki przecież. Tak on mi Hunta wywalił. To jakiś, nie wiem, agresywny jest. Może być przypadkiem demon. Dobra, zabieramy sobie właśnie naszą kamerę. Czy już się hunt nam skończył? Tak, hunt się skończył. Tylko nie wiem, czy to był hunt właśnie, bo... Bo cały czas jest... E, jak to powiedzieć? E, cały czas jest... O, drzwiami ruszał. E, cały czas jest... Dobra, przestawimy może tą kamerę. Pyk. O, wdepnął w nasz ślad. I kurde, nie wiem, czy on nie zmienił pomieszczenia. Bo tu jest na plusie dziesięć stopni. Kurde, serio taki jesteś?
Duchu. Where are you? Nie no, nie ma bata, że on zmienił przecież. Przecież tu jest wszędzie po piętnaście stopni. A jeszcze na wszelki wypadek się przejdę wszędzie. Tutaj rośnie wszędzie. O, tutaj zgasił światełka nam. Niemiło z jego strony. No brzydko zrobił. Nie, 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 on tam na sto procent jest. Dalej jest tutaj. Tylko że rusza tam gdzieś drzwiami, słyszę. Cały czas. Dobra. Czy napisał coś, coś w książce? Niestety nic nie napisał. O. Ty, może, dobra, ja pójdę po tego. Na razie na kamery pójdę zobaczyć. A później pójdziemy po ultrawiolet sprawdzić, ponieważ on tam gdzieś napra-, nap-, naprawdę rusza drzwiami, nie? Gasimy sobie światełko i sprawdzamy kamery. A! Nie, no tak to ja się tutaj nic tutaj nie widzę, nie? W sensie widzę, no ale nic tu, no, wiecie, o co mi chodzi. Dobra, to sobie zabierzemy ultrawiolet od, od razu. I bo muszę zgasić tam światła właśnie. O, i świ-, ten wodę puścił. I brudna woda jest. To nieźle. Dobra, sprawdzam, czy tutaj jest gdzieś ultrawiolet. No zaraz zrobimy zdjęcie tej brudnej wodzie. Tak będziemy już mieli pierwszy dowód, jak będzie. Ultra... O, światło mi zgasił. Ja pierdzielę, znowu event. To nieźle, nie? Niestety nigdzie nie widzę ultrawioletu. A jak widać, jest fest aktywny nasz duch. Co nie? Dobra, idę mm, na kamerę zobaczyć. Pyk. O, zgasił światło razem ze mną. Kurde, event znowu. Ja nie wiem, aktywny jest fest. Naprawdę. Nasz duch. Ja no, o kurde, ja mam pięćdziesiąt psychiki, dobra, sobie gulnę potkę. I patrzymy na kamery. Czy jest jakiś orb? Eee, orba nie widzę. Ty, bo my żadnych dowodów chyba nie mamy. No nie mamy. A jeszcze to Witch nie będzie, bo... Wra... Jeszcze to Wraith nie będzie, bo on tam wdepnął w tą sól. No naprawdę, naprawdę. On jest jakiś, nie wiem, fest aktywny. O, znowu mi zgasił światło. Aha. To nieźle. Tak się bawisz. Duszku mój. Piękny.
W ogóle w całym domu mi zgasił światła. No to pięknie. Dobra, idę tam porobić zdjęcia tego wszystkiego. Pyk. Ślad tego tutaj i brudnej wody. Pyk. Brudna woda. I jeszcze możemy zobaczyć, czy jest ee, mroźne temperatury. Nie ma mroźnych temperatur. dziesięć stopni jest. A tutaj? Ej, ty, on się przemieścił tutaj. Aha, on się przemieścił tutaj. Dobra, więc e, ja się obracam, tak. Kamerę obracam. I to obracamy, pyk. Książeczkę przesuwamy. E, I krucyfiksa także przesunę. Pyk. Możemy sprawdzić M F A. Czy gdzieś tutaj wariuje? Niestety nigdzie nie wariuje. Albo stety. No i co? Ja chyba idę znowu na kamerę zobaczyć. Pyk, dobra, gasimy światełko i lecimy na kamerę zobaczyć, bo, bo na pewno będzie coś na kamerach. Tak mi się wydaje, bo nie ma ani... Nie ma ani mroźnych temperatur, e, ani nie ma właśnie niczego, nie? Coś musi być na kamerach. Jakbym teraz miał obstawiać, co za duch będzie? Poltergeist albo demon. Albo Mara. Bo ona też tam gasiła światło, czy... W sensie, nie wiem, co tam ma ta Mara. Czy ona tam gasi światła, czy ona lubi w ogóle światła, bo wiem, że coś tam z tą Marą było ze światłami. W sumie to może być Mara, bo ona mi tam gasiła światła. Więc ty, te trzy duchy bym na razie obstawiał. Na razie sobie zaznaczymy Marę, bo ona mi tam gasiła światła. Dobra, co bym tu jeszcze zrobił, widzowie? Dobra, możemy z nim pogadać jeszcze. Więc lecę z nim jeszcze pogadać. Siema. Napisałeś coś? Nic nie nagryzgoliłeś. Dobra. Eee, jesteś przyjazny? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Jesteś przyjazny? Gdzie jesteś? Jaki jest twój wiek? Nie, nie ma Spirit Boxa.
Kurde, naprawdę nie wiem. Żadnych dowodów jeszcze nie mamy, ani nic. Rusza gdzieś e, drzwiami. No co, no chyba idę dalej na kamerę sprawdzać, nie? Bo ja nie wiem, co tu jeszcze można zrobić. Jak nie na kamerach. I teraz się jakiś mega cichy zrobił. Nasz duch. Nie wiem czemu. Taki głośny był, jak aktywny. A teraz się taki cichutki zrobił. Chyba że on znowu spierdzielił gdzieś. Do innego pomieszczenia. Nie no, nie gadajcie, że on kurde tak zmienia mi pomieszczenia. Że ja będę latał ze wszystkim tak wsze- wszędzie. Bo ten film będzie trwał godzinę albo więcej. Jak ja będę tak latał. Hmm. A za cholerkę tutaj nie ma nic. Właśnie. No ja już wszystko wykorzystałem, widzowie. Dobra, idę go jeszcze poszukać. W innym pomieszczeniu. Czy on nam napisał coś? Nie napisał nam nic. Nie zostawił nam żadnej wiadomości. Dobra, dawajcie ten termometr. I tu znowu jest piętnaście stopni, to on się przeniósł. Wyłącz tą wodę mi, dziadzia. Yy, tutaj go nie ma. O, światełkami mruga. O. Czyżby hunt za chwilę był? A tutaj można się ukryć. Ta, tutaj można też się ukryć w piwnicy. Jakby co. Nie no, tu jest dwadzieścia stopni w tej piwnicy. Więc w piwnicy na pewno nie będzie. I tu się przeniósł. O. I światła mi wywalił. Ja pierdzielę. Re- really? Światełka mi wywaliłeś. Nie ze mną ten numeru, du duchu. I tutaj się przeniósł chyba. Albo tu? Kurde, otwiera mi drzwi gdzieś. Słyszę. Tutaj mi spada temperatura. Do ilu mi spadnie tutaj temperatura? To co, on znowu tutaj przyszedł? Nie no, tu jest takie, mm, nie wiem, trzynaście czternaście stopni. Nie no, trzynaście takie może. Ja pierdzielę znowu. Yo. Znowu się jakiś kurde aktywny zrobił.
Dobra, tu sprawdzimy. Term- temperatura. No i tu. Nie ma. No nie ma nigdzie. Więc tutaj nie będzie. Tutaj musi być. No i rośnie, kurde, przeszedł. Ja pierdzielę. Nie, naprawdę będzie się film trwał, trwał godzinę. Bo on tak przechodzi, że masakra. A my żadnego dowodu jeszcze nie mamy na niego. No i tutaj rośnie wszędzie. Wszędzie rośnie temperatura, co jest grane? Tutaj? No i się tu chyba przeniósł. Mhm. Więc to tak. Nie no, nie gadajcie, kurde, że on się tutaj przeniósł. Nie no, tu się przeniósł. sto procent. Światełkami mruga. Ta, tutaj jest. Dobra, to ja idę wszystko przenosić znowu. Dawaj to i dawaj... Mm, wszystko w sumie dawaj. W końcu czemu nie, nie? Dobra, tu na oknach nikt nie zostawił. Eee, zostawiamy książkę, żeby napisał. Bierzemy krucyfiksa, żeby nam Hunta nie wywalił. Pyk. Krucyfiks. Eee, I mamy jeden stopień. Uwaga, czy nam spadnie niżej? Eee, nie spadnie nam niżej. Okej. Okay. Bierzemy tego M F A. Nie ma nic. O. Wydawało mi się, że kroki słyszałem, ale nie. O, event. Event. Już chciałem się chować, nie? Instynktownie. Tutaj jest. Na sto procent tutaj jest. Nasz duszek. Jeszcze tutaj go widziałem. Więc tutaj jest. Bierzemy tego. Nasz laserek. I stawiamy sobie E, tego typu. O! Git, git. Tylko tutaj w kamerę w tą stronę bardziej. Żeby było widać i... Okej. Ej, orb chyba był. Nie jestem pewien, ale takie coś mrugało. Więc idę sprawdzić, czy na pewno był orb. Nie jestem pewien, ale chyba mi się wydaje, że był orb. I sprawdźmy to, czy był orb. O! Leciało coś tu. Więc sobie zaznaczymy orb. Dobra, tro- trochę duchów nam odpadło. Mruga światełkami. Na szczęście to nie może być demon już. Mm. E, teraz bym obstawiał Revenant, Hantu, Tagę albo Marę. Możemy jeszcze sobie w sumie zabrać czujnik ruchu. Sobie go postawić tam. Mruga światłami. Okej. Na mnie chciał na Spirit Boxie odpowiedzieć. Więc Spirit Boxa bym wykreślił. I sprawdzę jeszcze te e, pismo ducha i mroźne temperatury, czy są. O, o, o. Chyba ruszył czymś, ale nie wiem czym. Właśnie może być ten M F pięć, bo on tak fest dużo chodzi. No nie gadajcie, że on się przeniósł. O, o! Ty, gdzie jest ten M F? Gdzie mamy M F A? Widzowie, M F A gdzieś zgubiłem. Chyba. Gdzie mam M F A? Gdzie my mamy M F A? Tu jest. On tu gdzieś otwiera drzwi. Tylko nie wiem gdzie. O, o. Jest piątka. Piątka. Jest piątka. Piąteczka była. O. Światła. Światła wywalił. Latarkę sobie zapalę. Kurde, nie zamykaj mi drzwi przed nosem. Nie no, niemiły ten duch jest, jak mi prze-, zamyka drzwi przed nosem. Dobra, przynajmniej już dwa dowody mamy. Napisał coś w książce. Niestety nie. Eee, no on fest aktywny jest, nie? Rzuca fest tymi rzeczami. Więc ja idę jeszcze raz zobaczyć na te, na kamery. Aż trzydzieści minut nagrywam ten odcinek. Rozumiecie to? Widzowie.
Orb jest, na pewno. Wie o! Już dwa duchy nam zostały. Pisma ducha też nie było. Nic tam, nic nam to nie dało. I mroźnych temperatur też nie było. Dobra. Czy jest dosprojektor? Ja nie widziałem, żeby był dosprojektor. Więc chyba to jest Obake. Obake. A jaki jest Obake właśnie? Bo Obake, czy nie jest właśnie aktywny taki Obake? Eee, a, rzadko pozostawia ślady, więc to będzie Reju chyba. Tylko że Reju... Yy, oho, będzie Reju. Tak, będzie Reju, bo on mi dużo psychiki zeżarł. Więc to będzie Reju. Sobie gólnę potkę i to będzie Reju. Zaznaczamy Reja. Ultrafioleta też chyba nie było. No i chyba Dosprojektor chyba był, nie? W sumie nie wiem, czy był Dosprojektor. Możemy strzelić właśnie. Ale... Mm, dobra, gwiazd, gwiazdek mamy trzy. Wszędzie. Mm, Reju, Reju, Reju. Demon, który żywi się prądem. Więc tego nie wiem, bo Hunta nie miałem. E, Hunta nie miałem. Już chyba nie sprawdzę tego Hunta. O, i światło tam zgasił. Dobra, ja bym strzelał z tego. O, dziesiątka przed chwilą była. Lol. Naprawdę aktywny jest ten duch. Dobra, ja walę Reju i odjeżdżamy. Walę Reja. Jak się nie uda, to trudno. Przynajmniej jakaś kaska przynajmniej będzie, nie? Za te zdjęcia. Uwaga. Obaki, kurde, nie udało mi się strzelić niestety. No nic. Niestety się nie udało em, strzelić w dobrego ducha, ponieważ był to Obake. Ale przynajmniej pi- sto pięćdziesiąt expa i sto pięćdziesiąt dolarów mamy. Ilość ataków ducha zero. Serio było zero huntów? Zdarzeń paranormalnych właśnie no sześć było. Może tak było gdzieś sześć. Ale on mi mega dużo prądu zeżarł. W sensie... Jak ja dobrze to rozumiem, bo on mi mega dużo tego zebrał, za, zżarł. A, mieliśmy się tą tabliczką Ouija pobawić. Zapomniałem. Teraz, teraz mi się przypomniało o tabliczce Ouija. Ouija. Jak widzicie, jest takie lustro też. Możemy sobie zobaczyć, gdzie nasz duch jest. Ale to nam niestety psychikę zżera.
Karty tarota, oczywiście. Chyba to są karty tarota. Tak mi się wydaje. E, I tabliczka Ouija. Mieliśmy, tak? A, no i jeszcze ten e, może być właśnie... Mm, pentagram to się chyba nazywa, ta gwiazda pentagramska może być. I jeszcze taka ręka może być. Ale na pewno jak gracie, albo graliście kiedyś w Phasmophobię, to na pewno znacie tą rękę. Jak widzicie, tyle jest przedmiotów, więc gra jest naprawdę rozbudowana. Nie udało mi się niestety, ponieważ trzy razy zmienił mi pomieszczenie. I to mnie naprawdę zmyliło, tak? <laughs> Trzeba na coś zegnać, a nie na moją... na mój skill. No nic, e, ja się chyba z wami żegnam, więc jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić jakiegoś e, subika, łapkę w górę, nie obrażę się. I ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i bye!